Siemanko mordeczki, witam was w programie Gandzia Test. Jak widzicie, na razie nagrywam z ręki, a to dlatego, że po prostu to jest film na spontanie. Zaraz sobie zaparzę herbatki konopnej w saszetkach Sensi Tea. No i co? Śmigamy do mnie do pokoju i spróbujemy herbatki. Bang! Okej, mordeczki. Jestem, zjadłem obiadek z malinki, ale nic nie nagrywałem. Poza tym musiałem mi tak odgrzać. Taka jest prawda, że mi wystygło w drodze do domu. Kotlet był dobry, ale za dużo ziemniaków zjadłem i wywaliło mi bęben. Tak, Espumisan już wziąłem, także pewnie zaraz trochę powietrze mi zejdzie. A póki co na nerwy, no bo kurde, zestresowany jestem dzisiaj strasznie. Babcia ma awarię nogi, no niestety, chyba coś znowu coś z żyłami. Dostała leki, drogie, strasznie. O, dobra, nie strasznie, ale bardzo drogie. No i co? Trzeba się wychillować. Tak, wiem, że się opina. No, ale bęben wywaliło. Kurde, nie trzeba słodzić. Ale jaja. Mordeczki, nie trzeba słodzić. Już słodziutka jest. Aha. Kurde, gorąca woda. Ja to wrzątkiem zalałem. Brawo ja. Można też na zimno zrobić. O kurde. A, i tak robiona po prostu, no. Słuchajcie, i tak parzona, no, gorącą wodą. Oj, trzeba akurat się wychillować trochę. A jeszcze dzisiaj do szkoły idę. No, zobaczcie, jak mi wywaliło bęben, no. Nie wiem, muszę chyba trochę też rozciągnąć tą koszulkę. W razie W mam tutaj cukier, ale wiem już, że jest niepotrzebne. Pyszny kanabis. Wasze zdrowie.
To chyba po prostu są same liście konopi. Czy... Nie, sorry. To nie są liście konopi, to są kwiatostany konopi. O! Taka saszeteczka, jak na przykład, no nie wiem, na przykład minutka. Znacie taką herbatę minutkę? Mokate to robi. Oczywiście to jest 100% CBD. THC tutaj praktycznie nie ma. 100% kwiatów konopi siewnych, cannabis sativa L. 20 saszetek. Szczerze mówiąc nie wiem, ile to kosztuje, bo dostałem to w prezencie. Dzięki bardzo, wodzu. Zresztą, jak chcecie kupić taniej, to wiecie co robić. Wchodzicie na Sensi Hemp, wpisujecie po prostu kod Tomoden i 10% zniżki na wszystko macie. I się nie przejmujecie i robicie zakupy. Serio, opłaca się wam. Opłaca się naprawdę, mówię wam, serio, bez żadnej ściemy. Bez żadnej ściemy, mordeczki, naprawdę opłaca się. No i serio, tego nie trzeba słodzić. To już jest słodkie. Nie wiedziałem, że po prostu kwiaty konopi są słodkie. Tak jest, mają w sobie naturalną słodycz. Taką naturalną słodycz porównałbym to do stevii. Ale jest o wiele mniej słodkie, no bo stevia to jest ulepa, po prostu czysty cukier. Ja po prostu kiedyś nawet miałem suszone liście stevii. Jak ja dodałem pół łyżeczki, jak ja dałem jedną łyżeczkę stevii, nie dało się wypić herbaty. Taki syrop był. Jak akurat dodałem pół łyżeczki, było bardzo słodkie. Też używało się swojego czasu akurat słodziku ze stevii. Powiem wam tak. To jest drogie. Ja dzisiaj widziałem taki słodzik w Stokrotce za 12,48. Ale wiem, że raczej to na długo starcza. Jak chcecie, to używajcie, jak nie, to nie. Ale to wam polecam z całego serca. Zobaczymy, czy się jeszcze tak wyluzuje.
Dzisiaj niestety nie mam żadnego suszu ani do waporyzacji, ani do palenia. Tylko mam suszyk do picia. Tak, mordeczki. Dzisiaj bardziej to by się nadawało na Szama TV, ale dobrze już wiecie, że Gandzia Test, co by to nie było, czy susz do waporyzacji, do palenia, czy do picia, czy kurde, czy nawet jakieś właśnie czekolady, tak jak były. No to co? Tutaj będą na Tomodenie. W smaku bardzo dobre. Serio. Ja bym jeszcze tam dorzucił może troszeczkę cynamonu. No, albo wiem. Idealnie by było trochę no, hibiskusa dodać. No, to by było idealnie. Hibiskus, konopia. Teraz właśnie wiadomość do Sensi Hemp. Ogarnijcie, błagam. Błagam, ogarnijcie taką herbatkę, żeby był też hibiskus. Będzie czerwoniutka, pyszniutka, kwaśniutka. Dzika róża, konopie, hibiskus. Co tam jeszcze można by tak dodać? Kurde. Dla zdrowotności to nawet podbiału, jakby się dało. A tego na serio mordy. Mordeczki nie trzeba słodzić, to jest przepyszne. Dobra, żyję. Wiecie, nie pijcie na leżąco. A ja akurat pół leżałem. No, brawo ja. Tak, wiem, wywaliło bęben. Mordeczki. Ja daję 5 na 6. 5 na 6 jest bardzo dobre, naprawdę. Słodycz, jeszcze ta ziołowość, delikatna ziołowość konopi. I cóż, po prostu polecam. I jeszcze raz, pamiętajcie, kod Tomoden, 10% zniżki na wszystkie artykuły z Sensi Hemp. I co? Kupujecie i macie i chill, i zdrowie. Także trzymajcie się, wielkie pozdro. Żółwik!